Piotrze, przede wszystkim gratuluję Ci tytułu Człowieka Roku. Jest to, nie ukrywam, pewne zaskoczenie. No jak komentujesz to wydarzenie, to swoje zwycięstwo?
Ogólnie ja to traktuję raczej jako zwycięstwo nas wszystkich z Weryni, bo to nie jest kwestia człowieka, tylko sprawa, o którą walczymy. Ja nie szukałem rozgłosu, tak jakby rozgłos znalazł mnie ze względu na działanie powiatu. To, że ludzie mnie wybrali, to domyślam się, że to jest przede wszystkim poparcie naszych działań, a nie osoby, bo nie czuję się jakby osobą, która, która zasłużyła na jakikolwiek rozgłos, tylko raczej jestem zwykłym mieszkańcem, który wybudował się tutaj po to, aby wieść spokojny żywot, a ten spokój został tak naprawdę zakłócony, więc ja bardzo dziękuję i naprawdę to doceniam, natomiast yy, proszę tak naprawdę w imieniu mieszkańców o wsparcie, bo w chwili obecnej już za niedługo minie rok, jak walczymy o te tereny.
Mhm. Może powiedz od początku, tak retrospektywnie, jak to się wszystko zaczęło, może jak przyjechałeś do Kolbuszowej, jak się tu znalazłeś?
Moja historia tak naprawdę tutaj zaczęła się od, od Uniwersytetu Ekonomicznego, bo poznałem na tym uniwersytecie moją małżonkę na kierunku rachunkowość i finanse, rewizja finansowa, więc tak naprawdę znalazłem żonę, a to w których terenach, z których terenów ona pochodzi, no to to była już kwestia przypadku. No i tak naprawdę jestem tutaj praktycznie od piętnastu lat. Wybudowałem się tutaj i to miejsce się mi spodobało. Ludzie są bardzo pozytywni, żyje się tutaj naprawdę spokojnie, no ale ten spokój po prostu został zakłócony, więc doszedłem do wniosku, że jestem taką osobą w ogóle, która jeżeli ma narzekać, to musi mieć, jakby to powiedzieć, powód, ale też, żeby nie mieć do siebie jakichkolwiek zarzutów, że była bierna w danym temacie. Więc dlatego zacząłem działać.
Powiedz mi, kiedy to się zaczęło? Wszystko co <clears throat> złe w związku z tą sprawą, kiedy to się zaczęło?
No można powiedzieć, że to się zaczęło około półtora roku temu, bo przynajmniej tak mniej więcej to pamiętam, jak został tutaj zwożony gruz. Na początku myśleliśmy, że jest to typowo przypadkowe działanie, prawda? No bo w takim miejscu, gdzie tak naprawdę ta cała obwodnica, która tutaj występuje, no to było tutaj mnóstwo stanowisk nasłuchowych w związku z tą zwierzyną, tymi ochronionymi gatunkami, więc domyśliliśmy się, że to jest tylko przypadek na zasadzie, że trzeba było gdzieś szybko zostawić gruz, żeby potem go wywieźć, tak? No to było pierwsze nasze te jakby no, skojarzenie z tym tematem, ale ten gruz zaczął tutaj zalegać przez dłuższy czas, więc wystosowaliśmy pismo, żeby się upewnić, co tak naprawdę tutaj jest grane. No i potem się okazało, że w momencie, kiedy my dopiero się zainteresowaliśmy tematem, bo nie było tutaj, dodam, żadnej tablicy, żadnej tablicy odnośnie planu budowy. Jeżeli mamy plan budowy, no to od nas jako mieszkańca, który chce się wybudować, jest wymagane, aby był od razu pachołek z tablicą informacyjną, no że jest plac budowy, prawda? No pozwolenie na budowę było w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w lutym, chyba pierwszego lutego, byśmy musieli podejść na tablicę, bo już nie pamiętam dokładnej daty, ale no tam tablica od tamtej pory nie była, a prace, uważam, że skoro było, były tutaj działania związane z jakimś wywozem gruzu i śmieci, bo nie, nie oszukujmy się, ale tutaj wszystko było zwożone, dlatego po naszych y, interakcji z urzędem zaczęto to sprzątać.
Mhm.
Przyjechało, y, przyjechał z, samochody tych wszystkich naszych, y, jakby to powiedzieć, gminnych organizacji, już nawet nie pamiętam, kto to był, pewnie w szok, i wywoził te, zbierał te śmieci, ale zbierał je tylko powierzchownie, a reszta została zmielona, więc od tego się zaczęło.
Mhm.
A potem cała procedura, informacje, które do nas doszły, że będzie konsultacja społeczna, na którą się pokazaliśmy i już wtedy podaliśmy nasze stanowisko, że jednak nie jesteśmy zadowoleni z tego, co się tutaj dzieje i stanowczo zaprzeczamy takim działaniom. W związku z tym podaliśmy pismo na pierwszej, tak naprawdę na pierwszych konsultacjach, no i temat ucichł. Wtedy dostaliśmy informację, że zwróćcie się do starosty, więc napisaliśmy do starosty. Starosta powiedział, że to burmistrz jest osobą, która wydaje decyzje związane z zagospodarowaniem terenu. No to dalej odbita została piłeczka, więc napisaliśmy do burmistrza. Burmistrz z kolei powiedział, że to starosta wnioskuje o takie działania, że chce, chce zrobić sobie tutaj budowę, więc znowu odbiliśmy piłeczkę i summa summarum doszło do tego, że pomiędzy sobą wyrzucali, tak jakby przerzucali się odpowiedzialnością. No i na chwilę obecną sprawa wygląda tak, że byliśmy na y, obradach Rady Gminy dwudziestego ósmego września. Tam dzięki pomocy radnym studium zostało zatrzymane. No i tak naprawdę mamy w chwili obecnej konflikt. Konflikt Rady Gminy, bo Rada Gmina wyłączyła wszystkie, cały ten teren, czyli teren P U siedem, czyli mamy tutaj to, co okiem sięgnąć, to jest cały teren P U siedem oraz U dziewięć, czyli ten plac zagospodarowany gruzem.
Mhm. Mhm.
Skoro zostało to wyłączone, to powinni tak naprawdę tutaj poz-, pozamiatać, pięknie odwrócić ten cały stan do stanu przed wszelkimi działaniami i pozbierać zabawki, ale jak to widać, nic się tutaj nie dzieje.
Mhm.
Mamy kolejną obawę, że coś tutaj się nadal będzie działo, więc ja tutaj z mieszkańcami na pewno będziemy stać i będziemy czujni, więc będziemy reagować na wszelkie działania, bo widać statecznie, że mamy tutaj opór.
Mhm.
dwunastego grudnia cały ten ciąg drogi od Ronda Zarębskiego do Dzikowca został zamknięty, bo woda wlewała się na drogę. Sam akurat miałem przyjemność jechać tamtędy i musiałem pojechać starą drogą, bo straż pożarna zamknęła tamten odcinek. A wszystko to jest właśnie spowodowane tym, że wszelkie działania, które miały tutaj miejsce, czyli po pierwsze przebudowa linii energetycznej, która jest tutaj, to jest do piętnastu kilowatów, która przecięła dreny, również przebudowa dren w związku z inwestycją, czyli yy, przecięciem głównych cieków wodnych i wprowadzenie drenażu francuskiego, jak to nazywał inwestor, spowodowało, że te wody zaczęły się piętrzyć. Jak woda zaczyna się piętrzyć gruntowa, to woda opadowa nadal nie ma gdzie uciekać, prawda? No to spowodowało to nic innego, że z pól zaczęła woda wlewać się na drogę. Wnioskowaliśmy już w lutym tego roku do Komisji Skargi Wniosków, do Rady Gminy, aby przeznaczyli właśnie te tereny po drugiej stronie na tereny retencyjne, ponieważ z jednej strony cały ten teren jakby był wykorzystany na tereny retencyjne, dla natury byłoby to naprawdę y, obojętne, ponieważ tak czy tak jest to teren zalewowy, tak?
Mhm.
Więc w momencie, kiedy byłyby największe opady, gdyby woda została odprowadzona w tamten teren, naprawdę ulżyłoby to osobom, które mieszkają na Weryni oraz ludziom, którzy uprawiają dalej pola, prawda? Bo jednak osuszyłoby te tereny i dzięki temu spowodowałoby to, że jednak no, ta sprawa troszkę by może rozwiązała te problemy, tak? Proponowaliśmy również, aby od strony kolonii udrożnić rowy i zrobić przekop bezpośrednio tutaj do przepustu, który prowadzi na tamte tereny.
Mhm.
Więc znowu nie mielibyśmy kolizji, przepusty by, jeżeli byłyby wykonane oraz bezpośrednio te rowy zostały udrożnione, to wiadomo znowu cała woda opadowa, która na kolonii gdzieś tam stoi, miałaby miejsce, gdzie po prostu być yy, przeprowadzona.
Mhm.
Więc daliśmy nawet propozycję. W piśmie nawet zaproponowaliśmy rozwiązanie finansowe, bo wiadomo, że budżet został już ustanowiony. I proszę zauważyć, że średni koszt kubika metra sześcien-, metr sześcienny ziemi kosztuje około pięćdziesiąt złotych brutto. Usługa, bo też się yy, sprawdzałem, jaka jest koszt roboczo godziny takiej koparki, gdzie łyżka ma około półtorej kubika do, do, do kubika ładowności, to jest sto pięćdziesiąt złotych brutto za roboczo godzinę. Za ziemię założę się, że będą się ludzie zabijać, firmy, aby wykonać taką usługę. Więc wykopanie odpowiednio głębokiego tam zbiornika, udrożnienie, udrożnienie rowów i tak naprawdę w dwóch miejscach uważam, że jest to stosowne, aby założyć rury większej, obszern-, większej przepustowości, powiedzmy osiemdziesiąt centymetrów, żeby ta woda miała swobodnie gdzie spływać. No odciążyłoby to na pewno mieszkańców, tak? W takich momentach, kiedy mamy duży napór wody, przede wszystkim przy zimie, gdy mamy no, wiosnę bardzo z dużymi opadami, no i ten czas jesienny, gdzie też nas nie oszczędza, kiedy są duże opady. No w chwili obecnej teraz opadów już nie było dość dawno temu, ale woda na tych terenach Zarówno na U dziewięć, czyli na terenie starosty, jak i P U siedem, to nadal stoi. Jakbyśmy przeszli tam dalej, to bylibyśmy w kolanie, w kolanie po błocie, w błocie.
Mhm.
Więc no, nie jesteśmy tutaj w stanie nic innego zrobić, jak pisać pisma i reagować. A Warszawa dostała od nas już pisma. Już drugi miesiąc minęło, jak otrzymali od nas dokumenty, gdzie wprost jest pokazane, że te tereny w ogóle, jeśli chodzi o ochronę środowiska, nie były weryfikowane. Były tylko ujęte w planie, ale stan faktyczny jest taki, że nie sprawdzali tych terenów i dlatego nie odpowiadają, bo mają troszkę zagwozdkę, jak wytłumaczyć Rzeszów z tych działań. Mówili, że sprawdzali to w roku dwa tysiące dwudziestym drugim na inwentaryzacji, całe te tereny.
Mhm.
Ale okazuje się, że na początku w ogóle my byliśmy świadomi, myśleliśmy, że te tereny no, są tylko sprawdzane tak korekcyjnie, no bo przy całej tej inwestycji było po-, powiedziane, że to jest teren newralgiczny, jeśli chodzi o Naturę dwa tysiące. Ze względu na zwierzynę, ze względu na ptactwo, roślinność i tak dalej. My doszliśmy do wniosku, no dobrze, no robią, no bo skoro w dwa tysiące szesnastym roku powstał ten dokument, który na potrzeby inwestycji obwodnicy pokazywał wprost, że jest to teren newralgiczny, że trzeba, że trzeba wykonać siateczki, które tutaj widzimy, przepust, który jest dla zwierzyny oraz te ekrany.
Mhm.
Te ekrany, jakbyśmy zobaczyli w tamtej stronie, to są dla nietoperzy.
Mhm.
Nikt o tym nie wie, jest tutaj bodajże dziewięć gatunków, które zostały stwierdzone. To nie jest tak, że ktoś to sobie po-, podjął takich działań i takich koszty, koszty poniósł tylko dla efektu wizualnego. To jest ewidentnie stwierdzone przez dokumentację, którą też mogę pokazać i zaprezentować. No i w momencie, kiedy dostałem dokument z inwentaryzacji, okazało się, że pierwsze planowali na, w dokumentacji tak zwanych pla-, danych wektorowych, co tu będzie badane. Więc ten cały teren został uwzględniony pod sprawdzenie żerowiska bociana i tam jakiś dzięcioł był brany, mi się wydaje, specjalnie bezpiecznie koło samego pałacyku. Bo wiadomo, jest to teren nieruszany, bo to jest teren zabytkowy, prawda?
Tak.
A potem jak zobaczyłem na raport już z awifauny, bo to tak to jest nazwane ładnie, ja też nie wiedziałem, bo nie jestem specjalistą w tym zakresie, ale nawet bociany nie były tutaj weryfikowane, bo powiedzieli, że będą to sprawdzać przy okazji jakiegoś innego gatunku. I tylko te, te dwa gatunki sobie upatrzyli, żeby tutaj sprawdzać. Broń Boże, nie sprawdzali tych terenów ze względu na gatunki, które były tutaj już zaewidencjonowane i pokazane na potrzeby tej obwodnicy, aby czasami coś nie wyszło, ale w tym całym raporcie do Warszawy nawet na bieżąco były robione zdjęcia, bo ja często spacerowałem tutaj z psem po stawach i widziałem rybitwy rzeczne i wiele innych gatunków. Tutaj nawet zrobiłem fotografię na tym gruzie, jak biała czapla uciekała i to też zostało zaewidencjonowane i wysłane do Warszawy, te tereny specjalnie nie były weryfikowane.
Mhm.
A cała odpowiedź Rzeszowa, że jest to wszystko wykonane na podstawie inwentaryzacji, no mija się z prawdą, bo nazwać coś inwentaryzacją, a sprawdzać to faktycznie, no to to są dwie różne rzeczy.
Mhm.
Nie sprawdzali tych terenów. A sam nawet, jeśli chodzi o żerowiska bocianów, też wysłałem w dokumentacji, jak w tamtym roku te bociany tutaj występowały. Bo to nie jest nic dziwnego, ludzie to nazywają tutaj z Weryni sejmikami. Bociany tutaj od zawsze się spotykały i to nie jest tak, że nagle obwodnica spowodowała, że to wszystko wyginęło, tylko spowodowało to, że to one się teraz są bardziej jakby skupione, tak? Odchodzą od hałasu, więc albo skupiają się po tej stronie obwodnicy, albo po drugiej stronie. Nie ma tego swobodnego przepływu, że tak powiem, zwierząt, bo wiadomo, mamy tutaj przepust, ale jakby przejść i tam dalej, to widać wprost, że ten przepust jest faktycznie używany. Nawet widać ślady takich zwykłych zwierząt jak sarny czy dziki.
Mhm.
A ten teren ogólnie jest pod pieczą Stowarzyszenia Myśliwych, dzięki którym tak naprawdę dostałem oświadczenie, które potwierdzało występowanie tutaj zwierząt, nie tylko ptactwa, ale zwierząt, które były zewidencjonowane i są na tablicy informacyjnej w, na tablicach przy stawach. Oni tutaj mówią, że naprawdę tego jest bardzo dużo. I też chcieliby, aby te tereny pozostały, wiadomo, nie można hamować w całości postępu, bo ten postęp jest potrzebny. Ale trzeba to robić mądrze. Jeżeli wiemy, że te tereny są potrzebne po to, aby ludzi ochronić od wody, tak, to trzeba skupiać się na takich działaniach, które pogodzą człowieka z naturą. I my takie działania jak najbardziej proponujemy, tylko nikt z władzy nie chce nas słuchać.
Mhm.
Nawet na Radzie Gminy pamiętam, że pan burmistrz powiedział, że rozmawiamy, ale rozmawiać, a działać to są dwie różne sprawy.
Mhm.
Nie było tutaj takiej reakcji, która by spowodowała, żeby nam ktoś tutaj faktycznie pomógł.
Tu, Piotrze, w Kolbuszowej e, co jakiś czas pojawia się dyskusja na temat zabudowywania e, terenów zalewowych przy Nilu. To chyba troszeczkę adekwatna sytuacja do tego tutaj, co jest, nie?
To jest adekwatna sytuacja, tylko tutaj jest jeszcze taka sprawa, że działania na tych terenach nie szkodzą tylko naturze, tak, tylko ludziom, bo ludzie faktycznie nie, nie...
No ale tutaj też jakby nie patrzeć, jest teren zalewowy, nie? Bo tu są bagna jakby takie jakby mokradła.
Dokładnie, ja to bym przyrównał dokładnie przy bagnach i mokradłach, bo jak widać nawet ta roślinność, która jest teraz wysuszona, ona występuje tylko i wyłącznie, gdzie są tereny podmokłe. Flora i fauna, która została y, zaewidencjonowana w momencie, kiedy była przygotowana inwestycja obwodnicy, no to pokazuje no, jakieś gatunki żab. Ja się na tym tak naprawdę nie znam, dla, dlatego szukałem kontaktu z osobami, które faktycznie to potrafiły zweryfikować i otrzymałem właśnie te dokumentacje, które pokazywały, że tutaj były faktycznie rzeczywiście stanowiska, które weryfikowały to wszystko.
Mhm.
Jakoś, jakiś ten czas musieli ludzie na to poświęcić, którzy w ogóle nie byli powiązani z Kolbuszową. I osoby niepowiązane z Kolbuszową wprost wykazują, że coś jest, A wszyscy inni, którzy pochodzą z Kolbuszowej, albo pracują w Kolbuszowej, albo są z gminą jakkolwiek związani, twierdzą, że nie ma. No, mamy tutaj konflikt. No, nazwijmy to tą rzecz po imieniu. No, albo coś jest, albo czegoś nie ma. Ale na to wygląda, że w gminie troszkę inaczej się zapatruje na te, na te sprawy, inaczej się to weryfikuje, albo klepie się dokumenty tak, żeby było dobrze.
Mhm. Wiesz co, jeszcze wracając do tego tematu twojego wystąpienia na sesji Rady Miejskiej. Wiesz co, było to takie dość, można powiedzieć, spektakularne, ale zarazem i odważne, bo rzadko się zdarza, żeby mieszkaniec Kolbuszowej zabierał głos tak krytycznie wobec władzy w Kolbuszowej.
Nie wiem, bo nie śledziłem do tego momentu tego, co się dzieje w gminie. Natomiast powiem szczerze, że nie będę mówił nazwiskami, ale jedna osoba, która tak naprawdę pracuje w tym rejonie, w gminie, nawet nie wiem, jak to nazwać, ale dostała taki komunikat, domyślam się, z najwyższych, że tak powiem, rangą osób, które starały się posłużyć jedną osobą, która odpowiedziała do tej biednej kobiety, aby trzymać buzię na kłódkę. Więc no nie wiem, ja może zastosuję takie przesłanie, że jeżeli ktokolwiek chce coś powiedzieć, to niech może nie kieruje takich słów do kobiety, tylko niech przyjdzie do mnie bezpośrednio, bo ja nie mam nic do ukrycia i ja wiem, że to, co robimy, jest dobre, bo liczymy się z ludźmi.
Mhm.
A widzę, że w Kolbuszowej mamy do czynienia z czymś takim, że ten, kto ma więcej dudków, czyli im więcej pieniędzy, tym ma lepsze, że tak powiem, wpływy, a osoby biedniejsze no, muszą się tylko zgadzać na to, co ludzie bogaci im zaoferują.
Mhm. No ale wydaje mi się, że jednak masz jakby, czy ty, no twoja, twoja sprawa i ludzie wokół ciebie zgromadzeni mają poparcie społeczne, nawet biorąc pod uwagę i widząc ten wyniki głosowania, o których mówiliśmy na początku naszej rozmowy.
Zgadza się. Natomiast zauważyłem jeszcze jedno. Bardzo dziękuję za głosy, ale jak można było zauważyć, bardzo dużo osób głosowało anonimowo
Tak, w jednym, w jednej ankiecie tak.
w jednej ankiecie, co pokazuje, że nie chcieli też pokazywać i afiszować się osobiście, no bo wiadomo, Facebook wszystko weryfikuje, no widać, kto głosował, tak?
Tak, tak.
Dużo osób głosowało i na...
Mówisz o tej ankiecie na stronie internetowej, tak?
Tak, na stronie internetowej, dokładnie, na portalu, gdzie nie było podane osób, tak?
Na portalu. Tak.
Gdzie jest, z czym jest powiązany głos, z jaką osobą. I to jest, mi się wydaje, też taki wydźwięk już, tak jakby już poirytowania osób, które są, czują się tak jakby, Yy, nawet nie wiem, jak to teraz określić, ale czują się, tak, zakładnikiem systemu, czują się bezradne, bezradne i nie wiedzą, jak to zaprotestować.
Zakładnikiem jak jakby systemu.
Moim zdaniem to, że wygrałem, to była kwestia protestu ludzi, którzy mają po prostu dość takich działań.
Mhm. Piotrze, jakie plany, jeśli chodzi o tą sprawę w najbliższe miesiące?
Najbliższe miesiące to uważam, no, że w chwili obecnej musimy czekać na to, co się, co po, pokaże Warszawa, bo i tak już w chwili obecnej według przepisów administracyjnych, postępowania administracyjnego już przekroczyli termin dwa miesiące, więc wysłałem ponaglenie, jedno mailowe, którym oczywiście się zawsze takimi sprawami dzielę na naszej grupie Natura dwa tysiące Protest Werynia. Wysłałem również ponaglenie w chwili obecnej też przez ePUAP, bo doszedłem do wniosku, że być może mogą tutaj bronić się, że nie była forma do sposobu tego ponaglenia dostosowana do, do sytuacji. A na chwilę obecną pozostaje nam czekać, zobaczyć, co się będzie działo na kolejnych sesjach. Czy nie te tereny nadal siłą nie będą próbować z gminy nadal przygospodarować, bo domyślam się, że to jest łakomy kąsek, a to, że ludzie mają problem, no to są ludzie, którzy są mniej wpływowi, oni się tutaj nie liczą, dlatego tutaj jestem.
Mhm. To nic, dziękuję Ci za, za rozmowę i będziemy w kontakcie.
Naturalnie, bardzo dziękuję.